Tu mi wychodzi problem. No i tu mam nade mną. Nade mną. Ty dziadu, ty.
Now put it over your head and get out of my sight.
Co mam takiego wziąć? Miałem tutaj skrzynię. Dłużej nie dam rady sprawdzić. Jeśli chodzi o to, to dostałem tutaj... Już dostałem, gdzie to jest? To. To w ogóle? A! Teraz! Dobra, w ogóle jakoś tak jak te questy przechodzę, to nie chce mi się tego czytać, tylko po prostu jadę już tak. Od razu, więc coś zrobiłem, no i udało mi się, dobra. Więc czasami trzeba troszeczkę poczekać i pomyśleć. Dobra. Wreszcie. Disk. Dobra. Jest. Ręka pana zawsze się trzyma. No! Może to nie jest tak ładnie graficznie zrobione, jak powinno być, ale... Co tu mieć do takiej gry MMO? Czy można usiąść? Nie. Ty. Znam was skądś. Morrowind. Dobra. Show me your...
Onsie's bones, what is it now?
Have you seen the headman?
Shouted at you too, did he? He just went out back to carouse with the latest slatterns from the mainland. Best hurry up and refill his drink.
Okej. Dobra, teraz musimy tylko wyjść. Zobaczmy. Wypierdzielaj mi stąd. Okej. Dobra, już, to już wszystko pójdzie jak z płatka. Takie to było łatwe, tylko że po prostu człowiek no nie, musiał się trochę napracować. Jeszcze z moim tokiem myślenia to kompletnie. No i ten Kostach to już mnie w tyłku zostawił, no. W dupie jestem tak w ogóle. On już tam gdzieś jest, piąty level, ja dalej w miejscu stoję, ten już walczy o niepodległość. A ja tylko chodzę, szukam questa, chcę wykonać i udało mi się.
About time, you lazy rat.
Co się stało?
I'm near empty. Fill me up before I have you whipped.
Mordę ci zaraz rozdupcę. Skurwysynie, myślisz, że co ja jestem?
Ladies, entertain yourselves. I'll be right back.
Pij to, zgnij, niech cię przesra.
That's some strong stuff. Whoa. Need to... Everything looks funny.
He's asleep? Already?
<laughs>
They don't usually nod off till after.
Jest, klucz, pięknie, no. Teraz miałeś rację.
Did they just pick Bhosek's pockets? I won't tell if you won't.
Dobra, dobra. Ładnie. Nie bądź taki do przodu, jeśli jesteś za bardzo do tyłu. Nade mną? Czy są tu jakieś schody? Są, okej. Fajnie zrobili tę w ogóle innowację, że jak się na to najeżdża, to pisze gdzie co jest. Chociaż chyba w Star Wars The Old Republic już takie coś było.
Whatever shall I do?
Ty? Helper?
Go! Leave Helsar alone.
Nie. Nie. Masz piękne tutaj. Aha, nie mogę. Hello. Disable force guard. Czyli muszę coś tutaj zrobić, tak? Czyli muszę ochronę... Są jeszcze w górę schody? No nie ma, no. Z czego wy ode mnie oczekujecie? No chyba, że tu.
Another day, another whipping. This job just gets better and better. Sleep. Ha! He hibernates, but only when he's not guarding Bhosek's things. Doesn't drink or smoke or carouse either. He never. Well, I take that back. See the brazier behind the throne? We don't like.
Dobra. Zobaczmy, czy ja mam jeszcze coś, żebym sobie mógł wziąć. Nie wiem, nic chyba nie mam. Okej, więc gdzie tutaj? Set fire. Dobra, zapalmy ognisko. Co to jest?
Smoke! Why does Helsar smell smoke?
Bo się pali, idioto.
Fire! There's fire there!
O Jezu, co ty nie powiesz?
Fire bad!
Fire. Dobra, mięśniaku, przechytrzyłem cię. Mam to, co powinienem mieć. Okej.
No to udało mi się, ładnie. Proszę mi stąd wyjść, proszę mnie nie denerwować, dziękuję bardzo. Okej, więc chyba teraz pozostaje mi... Tak, do statku, no dobra. Czyli zaraz znajdę się tam, gdzie jest mój kolega z grupy. Tylko że on jest chyba bardziej do przodu niż ja. No ale zdarza się. Dobra. Jeśli chodzi o widoki w tej grze, no to naprawdę robią wrażenie nawet. Jeśli chodzi nawet o grę MMO.
Hello.
Hello.
My friend, welcome back. Do you have some good news?
Here's the shipping looks, Captain.
Here you are, Tharwab. The shipping logs that show Bosek's defiance of the king's decrees.
Tak.
Come on, it's time to go.
No to idę za tobą, kobito. Idę, idę, idę. Gdzie ty idziesz, powiedz no. Idziesz do przodu, do tyłu? Nie, idziesz do przodu, ale czy... Aha, dobra.
On your feet, man your stations. Prepare to sail.
Nie jest Assassin's Creed, niestety. Niestety nie. Szybciej, pani, pospiesz się, mnie się tu spieszy, no. No idziesz, jakbyś miał bolca w dupie, no. Gdzie ty to idziesz?
Finally, home to Betnikh. I've missed my clan.
Before we leave for Betnikh, talk to the crew. Get familiar with them. It'll be a long trip. Then we leave for Betnikh, an orc island that hasn't yet joined the Covenant.
Nie chcę.
I hope.
Goodbye, okej. A, to żadnej animacji płynięcia tu nie ma, no co to ma być? Co ja będę? MMO.
Więc kurde, jak na, nie wiem, już gram godzinę, może mniej, zobaczmy. Niech spojrzę. No już gram godzinę, 10 minut. No, gra mi się całkiem podoba. Jestem tak naprawdę dosyć...
When my crew turned traitor, I never thought I'd see Betnikh again. Feels good. Head into town and get a drink.
O,
This is home, and we'll be here for a while.
no i o to chodzi.
Here's your cut of the take from the heist. Careful here. These orcs aren't yet part of the... They aren't fools. Proud as the Seamount clan are, they can't deny the Covenant's strength in numbers.
Dobra, mamy średni pancerz do 5, więc załóżmy go. Wiem, powinienem resztę sprzedać, trochę hajsu mam. Dobra, gdzie to jest? Gdzie to ja ten sobie założyłem? Bo to czy to? To. Zaraz, zaraz, ja to założyłem, tak? Czy nie założyłem? <laughs> No trochę głupio mi wygląda to, że ja nie mam niby tego założonego. No ale to są błędy. To się zdarzy, dobra. Zatem idźmy gdzieś tam. Zaraz, quest, quest, gdzie? Questik jest. Tu mamy przyjaciela naszego, jest! Doczekał się wreszcie. Dobra. Tam chodźmy.
Keep your weapon sheathed, newcomer. Good thing you sailed in with Captain Colleen. Outsiders aren't welcome on Betnikh, especially not Bloodthorn cultists attack the fortress. You're lucky you don't look like them, or you'd have, of course. We slaughtered most, the rest fled. They stole something from the chief, but we'll get it back. We'll mop them up as soon as Chief...
Okej, co? Bo nie zrozumiałem, mniejsza z tym. Wow, ta kraina jest troszeczkę większa. Trochę tutaj będzie troszeczkę do eksploracji. Ja jeszcze do końca nie wiem, jak to wszystko działa. Czy są jakieś, nie wiem, easter eggi? Też w tym jestem troszeczkę zainteresowany. Co my tu mamy? Ładnie, ładnie. Kolejny questik, czy mi się zdaje? Nie? Chyba kolejny. Tu w środku nie, chociaż tu jest mysz. Zaraz bym ją zniszczył. Ptaszki, dobra, jest, ładnie tutaj coś odkryłem. Corvert Hills. Jedziemy kolejnego questa. Stara kobieta.
I trust you are here to help. Dark rituals are being performed around the island. I first smelled the corruption on the wind. Then my shaman found the same cult that attacked the fortress. I sense a link between the attack and the ritual. By the bridge to the south is a totem. Those who touch it see visions.
Okej.
You journey into danger. The land remembers.
Dobra, dobra, ja już wiem, ja już wiem. Gdzieś tutaj pamiętam, ten był taki. Gdzieś tu. O, tak właśnie, widziałem to. Idę już do tego.
Greetings.
Fajnie, tak, fajnie.
O. Nie, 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 to chyba nie to. To? To, wow. Idiota nie może z tym walczyć. Idioci, nie możecie z tym walczyć. To jest zwykły hologram. Co ja w ogóle będę mówił wam. Jesteście botami, chociaż nie wszyscy. Dobra, co my tutaj mamy? To jest... Aha. Nie wiem już gdzie iść.
The stench of these orcs is unbearable.
Dobra, już przejdę i idę tam, co ja będę się denerwował.
The deepest waters make the least noise.
Miecz jest, jest. A, myślałem, że to mój kolega. Co mi zabierasz? W ogóle też chcę sobie poekspić. Tylko że wszyscy już wszystkich pozabijali. Został mi jeszcze ten. Dobra. Zobaczmy, mamy tutaj nową umiejętność. A, o, nie przywołuj ich! Ładnie, ładnie, ale ich przywołał. Troszeczkę słabo mi się ten mana regeneruje, ale to nic chyba, tak sądzę. Przejdźmy, gdzie to tutaj musimy się nauczyć. Blue Corn, cokolwiek znaczy, nie wiem.
You have the scroll. Rejoice that you did not fail. Varden will be pleased.
I live to serve my masters.
Go west to the Ayleid site. The scroll's ritual should enable you to succeed where the others failed.
I will not fail you, mistress.
Okej. Kultystów, dobra. No. Mój kolega już tutaj daje dupy, widzę, na końcu prawie, że... Dobra, idziemy główną ścieżką. No ale i tak dalej mi się nie wyświetla, że jest niby ze mną w grupie. Tak jakby był, ale go nie ma. Nie, nie, co go bijesz? Mi nic nie zostawisz? To chyba tutaj muszę wejść. Tu? Tu?
Now, read the scroll. The ritual it holds will send you into the spirit realm. Should you succeed, I will follow.
Okej.
In the name of the Bloodthorns, enter the spirit realm.
Failure again. Perhaps an ancient curse lingers here. I will try the ritual in our lair.
Well, look who's here. Let me guess. You want into the Bloodthorn secret lair. I unburdened their secret entrance of its lock.
I znowu ty? Dobra.
I've got your back, good looking. Looking for you? Lagonic told me you were headed this way, chasing the creeps who attacked the fortress. Sure, I tracked a few of them to their cave.
I?
Rather than poke around on my own, I decided to wait for you, my friend. And
Yes, I'm here. Nieładnie tak podczas rozmowy znikać. Ja pierdzielę, panie. Że jesteś niewychowany. Dobra, idziemy dalej. Tutaj muszę iść i jak się uda, to skończę tego questa i na tym dzisiaj live'a zakończę. Kolejny live, nie wiem. W przyszłości. Też tutaj trzeba zadbać o materiał na YouTube. Się tak nie da inaczej. Dobra, tu mam iść czy nie? Są jakieś wody. Niżej, niżej. Gdzie tu gdzieś? Aha. Nie tu. Tu. Nie tu. Tak. Tu.
why do evil lairs always smell so bad?
Tak. No nie wiem, czy sprawdzać te beczki, czy nie, bo to są nawet puste i nie będą nic posiadają ciekawego w sobie, tak jak sądziłem. Mieczyk nie, również nie. Dobra, trochę golda, jeden to nic. Ciekawe, czy są tutaj quick time eventy, to mnie tak właściwie interesuje najbardziej. Co tu się dzieje? Czy na dół coś widzę?
Kim oni są?
At last. Success! I can enter the spirit realm. The next phase of our mission can begin!
Okej. I też pozwólcie wyjść, tak jest, dobra. I kolejny, o, jakiś nowy przeciwnik, jestem zainteresowany, jak to się niszczy, jak to działa. Mucha. I kolejny, i kolejny quest, za każdym razem będę przechodzić trzeba.
Hello there.
You return. What did you learn of the Bloodthorn plans? The fools! Did they succeed? The dangers that face us become clearer.
Zobaczmy, co to ma. Dobra. Niech mam. A, tutaj jest kostek. Dobra. Ja będę spadał już. Tutaj mi się pograło też, ale też mam inne rzeczy do zrobienia. Dobra, dzięki, że oglądaliście dzisiejszy stream. I fajna aktywność dzisiaj w ogóle była na czacie. Dobra. Ech. Trzymajcie się, cześć. <laughs> To chyba tyle.